I'm still alive, I'm still alive. I cannot apologize, no. So silent, no violence, but inside my head, so loud and clear, you're screaming, you're screaming, covered up with a smile I've learned to fear. Just sunshine and blue sky, is this all we get for living here? Come fire, come fire, let it burn and love come racing through.
Witam Was bardzo serdecznie. Djyahoo to jest sezony. Tym razem reprezentacja Polski przeciwko Werderze Brema, jak się nie mylę. Także gramy. Wawrzyniak. Przyjęcie przez Werder. Petersen. Dobrze zatrzymany. Błaszczykowski już zagrywa źle. Matuszczyk nie przejmie podania. Jazunowicz. Przyjmuje Rybus. Rybus, Rybus, Rybus. Dobrze, do środka do Matuszczyka. Grosicki. Jego szybkość. Dobrze, Lewandowski. Oj, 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 oj. Teraz Jazunowicz. Gebrselassie. Aruntowicz. Jest faul. I od razu kartka na Komorowskiego. Ostatnio słyszałem Bońka, jego wypowiedź, że jakbyśmy wygrali z Mołdawią, co było bardzo możliwe, bo mieliśmy tyle sytuacji, to byśmy byli na drugim miejscu, żebyśmy mieli duże szanse na awans. Nie wiem, na jakiej zasadzie on to prognozuje, ale teraz nie ma bramki, cholera, niech to psy. Albowiem na razie jesteśmy w takiej grupie, gdzie drugie miejsce nie daje nawet barażu. Tak jesteśmy w słabej grupie, bo wszyscy tracą tyle punktów, że Praktycznie tylko Anglia moim zdaniem wyjdzie z grupy, a reszta obejdzie się smakiem. Bez barażu, no bo będzie Czarnogóra czy Ukraina. Także gdybanie, czy drugie miejsce dałoby awans, czy nawet baraż, to, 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 to jest złudne, bo w barażu i tak nas by każdy załatwił. No, Lewandowski, Lewandowski teraz jest bramka. Tu przynajmniej Lewandowski strzela. Ja jestem ciekawy, kiedy on teraz strzeli przynajmniej bramkę, albo trzy bramki w reprezentacji. Wawrzyniak. Do Rybusa podanie. Rybus robi kółko, odegrywa do tyłu. Borysiuk. Grosicki. No i tutaj jednak źle Borysiuk zagrał. Odebranie ze Salomona, który będzie teraz grał Sampdorii, jego romans z Milanem potrwał pół roku. Nie zagrał sobie tam ani minuty. <laughs> Ale był w Milanie. Można powiedzieć. O, teraz, teraz, teraz. Aj, aj, aj. Jednak obrońca przeszkodził. Dosyć skutecznie w oddaniu prawidłowego strzału. Borysiuk słabo gra. Petersen zatrzymany. Jest Błaszczykowski, Błaszczykowski, Błaszczykowski. I gol! dwa zero, Lewandowski. Pół godziny gry. I prowadzimy na tyle skutecznie. Na razie Verde jest słaby. Nawet nie wiem, czy mi zagroził poważnie na bramce. Chyba raczej nie. Wawrzyniak. Boczny obrońca atakuje. A i złe podanie.
Dobra, akcja, dobry, czysty ślizg. Choć żółta kartka, ale trzeba ryzykować. Teraz jest faul. Błaszczykowski. Błaszczykowski atakuje. Jazonowicz przerywa, ale Błaszczykowski przyjmuje piłkę. No i zapodanie tam. Strata. Jak na razie Werder nie jest godnym przeciwnikiem. Aruntowicz. Aruntowicz. Wybijamy spokojnie Błaszczykowski. Do Grosickiego, który ma trochę sił. Błaszczykowski. A i piłka do Lewandowskiego nie doszła, ta dojdzie. Też nie. Sokratis. Hunt. Zatrzymany. Błaszczykowski, a i broni Mielc. Hunt. Petersen. Petersen i Komorowski. Grosicki, minuta do końca. Grosicki right. Grosicki, ajajaj, zła centra. I koniec pierwszej połowy. Znowu deszcz, ja mam szczęście tego deszczu, ale tym razem wygrywam. I mam nadzieję, że to w końcu wygram. W drugiej połowie nie powinno być żadnych tarapatów. Aruntowicz, Czysty Komorowski, Błaszczykowski, Błaszczykowski, Lewandowski i Błaszczykowski, a i zatrzymany. Fajna akcja dwójkowa. Teraz bardzo czysto. Piłka odebrana Rybus i Lewandowski tam nie dojdzie do tego podania.
Znakomicie Wawrzyniak. Grosicki. Błaszczykowski fajnie odegrał. Dośrodkowuje. Ja, Lewandowski główką, ale zbyt lekko. Bramkarz jakoś tu tam uratował tą sytuację. Werder jest bardzo schowany. Ciężko im będzie tutaj zaatakować polską drużynę. Gebrselassie. Jezunowicz. Hunt. Matuszczyk. Strata. Hunt. O, teraz Petersen. Petersen. Broni bramkarz Boruc. To była pierwsza taka groźna akcja Werderu. Jędrzejczyk. Błaszczykowski. Błaszczykowski. I złe uderzenie. Strzał na wiwat. Nie wiem, czemu taktyki nie zmienia. Zresztą taktyką nigdzie nie zajdzie. Musi bardziej ofensywnie zagrać. Na razie gra tak jakby bronił wyniku. No i jajaj. Nie przeszłem tego, ale jest piłka przy Lewandowskim. Tutaj za ślizg. Błaszczykowski się zbiegło paru obrońców. Grosicki. Uderzenie obok słupka. Trochę tempo gry spadło. Nie ma teraz wreszcie faulu, mogę grać. Błaszczykowski. Błaszczykowski. A i tutaj strata, Błaszczykowski przyjmuje. Ups. Gramy dalej. Atak Petersen. Znakomicie Wawrzyniak wszedł. Jędrzejczyk. A i out mamy.
Przyjęcie. O, Lewandowski. Lewandowski. A, jest brameczka. Błaszczykowski zapracował sobie na tą bramkę. Jeszcze po meczu trzy zero. Tutaj dwóch obrońców nie dało rady Lewandowskiemu. Bramkarz jeszcze wybija, ale dobitka trzy zero. Bezapelacyjnie dzisiaj Polska gromi Werder, który nie ma pomysłu na grę. Na zagranie piłki. Dobrze, Błaszczykowski. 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 Ach, tam już chciał oddawać strzał, ale za wyższym trudem czterech obrońców go tam toczyło i wybiło piłkę. Teraz mamy faul ostry Salamona. Ale tam groźna kontra szła. I Hunt też dostał żółtą kartkę. Dobrze, teraz atak. Jezu. No. Nie, to jest... Tak mnie zatrzymał, że... A jednak bramka jest. Udało mu się strzelić. Już takim cofalem, ale mu się udało. No. To puste bramki to jednak nie sposób nie strzelić. Już nawet mało by brakowało, żeby to trafił w poprzeczkę. No, Lewandowski teraz. A i wyszedł, szkoda. Chciałem go tu fajnie ominąć. Komorowski. Błaszczykowski. O! Nie ma faulu. Chociaż piłka przy Błaszczykowskim. Dobrze, i teraz strzała. Jezu. Stratowali Lewandowskiego, żeby obronić ten strzał. Tak jest, tam był faul. Błaszczykowski, Błaszczykowski. Aj, jaś wybitka. I obok słupka.
Końcówka spotkania, zaraz sędzia doliczy parę minut, choć teraz jeszcze może Lewandowski uderzy. Lewandowski, Lewandowski! Oj Jezu, nie strzeliłem tego, oj, oj, oj. To nie wyszło, mamy rzut rożny. Teraz może główka, Komorowski. Też nic. No, zobaczymy, co zrobi Petersen. Petersen. O, przeskoczył. Dobrze, Boruc. Super akcja. Błaszczykowski. A i Lewandowski, złe podanie. No i koniec. Wygrana pewna. jeden trzy. Ale jest. Lewandowski z Błaszczykowskim graczem meczu. Także mamy blisko awansu następnej ligi. Także trzymajcie się. Na razie, cześć.